Jak przekształcić cierpienie w spokój ducha, radość i wolność? Thich Nhat Hanh. Serce Buddy. Właściwe działanie. Właściwe działanie oznacza właściwe działanie ciała. Jest to praktyka wzbudzania miłości i zapobiegania cierpieniu, praktyka niekrzywdzenia siebie i innych. Właściwe działanie to wykonywanie wszystkich czynności z pełną uważnością. Właściwe działanie łączy się ściśle z 4 z 5 treningów uważności, a konkretnie z pierwszym, drugim, trzecim i piątym. Pierwszy trening rozwija szacunek dla wszelkiego życia. Świadomy cierpień powodowanych przez niszczenie życia, zobowiązuję się pielęgnować w sobie współczucie i uczyć się, jak chronić życie ludzi, zwierząt, roślin i minerałów. Uroczyście postanawiam nie zabijać, nie pozwalać zabijać innym i nie przyzwalać na zabijanie nigdzie na świecie, w myślach i w życiu na co dzień. Codziennie zabijamy tym, jak jemy i pijemy oraz wykorzystujemy ziemię, powietrze i wodę. Wydaje się nam, że nie zabijamy w rzeczywistości, jednak sprawa wygląda inaczej. Uważność działania pomaga nam zachować świadomość tego, co robimy, dzięki czemu możemy powstrzymać się od zabijania, zacząć pomagać innym i chronić życie. Drugi trening uważności dotyczy szczodrości. Świadomy cierpień powodowanych przez wyzysk, niesprawiedliwość społeczną, kradzież i ucisk, zobowiązuję się pielęgnować w sobie miłującą dobroć i uczyć się, jak działać dla dobra ludzi, zwierząt, roślin i minerałów. Będę praktykował szczodrość, dzieląc się swoim czasem, siłami i zasobami materialnymi z osobami w rzeczywistej potrzebie. Uroczyście postanawiam nie kraść i nie mieć niczego, co powinno znajdować się w posiadaniu innych ludzi. Będę szanował cudzą własność, ale też nie będę dopuszczał do tego, by inni czerpali korzyści z krzywdy ludzkiej lub z cierpienia innych istot żyjących na ziemi. Ten trening mówi nam o nieprzywłaszczaniu cudzych rzeczy i niewykorzystywaniu ludzi i zwierząt. Wzywa też nas do takiego trybu życia, który przyczynia się do wzrastania w sprawiedliwym i szczęśliwym społeczeństwie. Musimy się nauczyć prostego życia i nie brać dla siebie więcej, niż nam przysługuje. Kiedy działamy na rzecz sprawiedliwości społecznej, podejmujemy właściwe działanie.
Trzeci trening uważności mówi o odpowiedzialności seksualnej. Świadomy cierpień powodowanych przez niewłaściwe zachowania seksualne zobowiązuję się pielęgnować w sobie poczucie odpowiedzialności i uczyć się, jak dbać o bezpieczeństwo i chronić nienaruszalność jednostek, par małżeńskich, rodzin i całego społeczeństwa. Uroczyście postanawiam nie wchodzić w związki seksualne bez miłości i długoletniego zobowiązania. Aby chronić szczęście swoje i innych, uroczyście postanawiam szanować zobowiązanie zarówno swoje, jak i innych. Będę robił wszystko, co w mojej mocy, aby chronić dzieci przed wykorzystywaniem seksualnym i nie pozwalać na zrywanie więzi małżeńskich i rozbijanie rodzin z powodu niewłaściwych zachowań seksualnych. Bólu samotności nie można złagodzić połączeniem dwóch ciał, któremu nie towarzyszą głęboka więź, zrozumienie i miłująca dobroć. Właściwa uważność pomaga nam chronić siebie i innych, w tym także dzieci, przed pogłębianiem się cierpienia. Niewłaściwe zachowanie seksualne jest źródłem ogromnych cierpień. Aby chronić nietykalność rodzin i osób, robimy wszystko, co w naszej mocy, aby zachowywać się odpowiedzialnie i zachęcać do tego innych. Dzięki temu treningowi nie tylko chronimy samych siebie i osoby nam bliskie, lecz także wszystkich innych ludzi, dzieci i dorosłych. Kiedy na nasze życie powszednie pada światło właściwej uważności, nasz trening ma mocne podstawy. Niewłaściwe zachowanie seksualne zniszczyło bardzo wiele rodzin, zadając ich członkom ogromny ból. Wykorzystywane seksualnie dziecko będzie cierpiało przez całe życie. I ono jednak może w przyszłości stać się bodhisattwą, który będzie pomagał innym skrzywdzonym dzieciom. Twój miłujący umysł może dokonać przemiany smutku i bólu, może podzielić się swoim wglądem z innymi ludźmi. Oto właściwe działanie, które da wolność tobie i osobom z twojego otoczenia. Kiedy praktykujesz, żeby pomóc bliskim, pomagasz zarazem sobie. Piąty trening uważności zachęca do uważnego jedzenia, picia i konsumowania dóbr. Wiąże się to z czterema szlachetnymi prawdami i wszystkimi składnikami szlachetnej ośmiostopniowej ścieżki, najbardziej jednak z właściwym działaniem. Świadomy cierpień powodowanych przez nieuważną konsumpcję zobowiązuję się dbać o dobre zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne, swoje, mojej rodziny, społeczności i całego społeczeństwa, praktykując uważne jedzenie, picie i bycie uważnym konsumentem.
Będę konsumentem jedynie takich produktów, które przyczyniają się do zachowania pokoju, szczęścia i radości w moim ciele i świadomości oraz w zbiorowym ciele i w świadomości mojej rodziny i całego społeczeństwa. Uroczyście postanawiam nie konsumować alkoholu i żadnych innych środków odurzających, ani produktów spożywczych i innych, które zawierają toksyny, nie wyłączając pewnych programów telewizyjnych, czasopism, książek, filmów i rozmów. Zdaję sobie sprawę, że niszczenie ciała lub umysłu tymi truciznami jest zdradą moich przodków i rodziców, mojej społeczności i przyszłych pokoleń. Będę działał na rzecz przekształcania przemocy, lęku, gniewu i chaosu w sobie i w całym społeczeństwie poprzez stosowanie diety, dobrej dla mnie i całego społeczeństwa. Rozumiem, że właściwa dieta ma zasadnicze znaczenie w procesie przekształcania siebie i całego społeczeństwa. Właściwe działanie oznacza wprowadzanie do organizmu i umysłu jedynie tych pokarmów, które są bezpieczne i zdrowe. Praktykujemy uważne jedzenie i uważne picie. Nie spożywamy niczego, co zawiera lub wytwarza w nas toksyny. Nie pijemy alkoholu i nie zażywamy narkotyków. Dla siebie, swojej rodziny i całego społeczeństwa. Spożywamy uważnie, aby nie szkodzić życiu na ziemi. Praktykujemy uważną konsumpcję, przez co chronimy nasze ciała i świadomość przed toksynami. Niektóre programy telewizyjne, książki, czasopisma i dyskusje mogą wzbudzać w nas agresję, strach i rozpacz. Musimy praktykować uważne spożywanie, aby chronić nasze ciało i naszą świadomość oraz zbiorowe ciało i świadomość naszych rodzin i społeczeństwa. Kiedy praktykujemy wstrzemięźliwość alkoholową, także chronimy nie tylko siebie, lecz również nasze rodziny i całe społeczeństwo. W Londynie usłyszałem od pewnej kobiety takie słowa: od 20 lat piję 2 kieliszki wina w tygodniu i nie czuję, żeby mi to w jakikolwiek sposób szkodziło. Dlaczego miałabym całkowicie zrezygnować z alkoholu? Odpowiedziałem jej: to prawda, 2 kieliszki wina pani nie szkodzą, ale czy jest pani pewna, że nie szkodzą pani dzieciom? Być może nie ma pani w sobie ziarna alkoholizmu, ale nie wiadomo, czy nie mają go pani dzieci. Jeśli zrezygnuje pani z picia wina, zrobi to pani nie tylko dla siebie, lecz także dla nich i całego społeczeństwa. Moja rozmówczyni zgodziła się ze mną i następnego dnia rano przyjęła formalnie 5 treningów uważności. Tak właśnie działa bodhisattva. Nie tylko i wyłącznie dla siebie, lecz również dla wszystkich ludzi. Francuski minister zdrowia radzi obywatelom, aby nie spożywali za dużo alkoholu. W telewizji pojawiły się reklamy. Jeden kieliszek nie zaszkodzi, ale 3 to już katastrofa. Państwo zaleca umiarkowanie w piciu alkoholu, ale gdyby nie było tego pierwszego kieliszka, nie byłoby drugiego i trzeciego.
Powstrzymywanie się od picia w ogóle to najlepsza forma profilaktyki. Jeśli nie będziesz pił nawet pierwszego kieliszka, będziesz chronił i siebie, i nas wszystkich. Kiedy spożywamy uważnie, chronimy nasze ciała, naszą świadomość oraz ciała i świadomość naszych rodzin, a także całego społeczeństwa. Jak inaczej zdołamy przekształcić trudną sytuację, w jakiej znalazło się nasze społeczeństwo, jeśli nie będziemy praktykować piątego treningu uważności? Im więcej spożywamy, tym więcej cierpimy, a wraz z nami cierpi całe społeczeństwo. Wydaje się, że uważna konsumpcja to jedyny sposób wyjścia z obecnego położenia, jedyna metoda na to, żeby powstrzymać niszczenie naszych ciał, świadomości oraz zbiorowego ciała i świadomości naszego społeczeństwa. Kiedy patrzymy głęboko, dostrzegamy współzależną naturę pięciu treningów uważności i szlachetnej ośmiostopniowej ścieżki. Stosujemy właściwą uważność, aby sprawdzić, czy naszą konsumpcję można uznać za właściwe działanie. Kiedy stosujemy w praktyce piąty trening uważności, zapewniamy sobie właściwy pogląd, właściwe myślenie i właściwą mowę. 5 treningów uważności przenikają składniki szlachetnej ośmiostopniowej ścieżki, a zwłaszcza właściwe działanie. Właściwe działanie opiera się na właściwym poglądzie, właściwym myśleniu i właściwej mowie. Jest też mocno powiązane z właściwym zarobkowaniem. Ludzie, którzy zarabiają na życie, produkując broń, pozbawiając innych możliwości przeżycia, wykorzystując ich i niszcząc środowisko naturalne albo trując ich toksycznymi produktami, mogą mieć bardzo wiele pieniędzy, zdobywają je jednak w sposób niewłaściwy. Musimy być uważni, aby chronić się przed ich złym działaniem. Bez właściwego poglądu i właściwego myślenia, bez praktyki właściwej mowy i właściwego zarobkowania, nasze wysiłki mogą się okazać działaniem niewłaściwym, nawet gdy będzie nam się wydawać, że dążymy do pokoju i oświecenia. Dobry nauczyciel widzi, od jak dawna ktoś praktykuje, po tym, jak ta osoba idzie albo jak uderza w dzwon. Wystarczy popatrzeć na jeden przejaw właściwego działania, żeby zobaczyć wszystkie jego składniki. Patrząc na dowolną część ścieżki, można zmierzyć postęp na całej jego drodze. Praktyka właściwego działania może przyjmować różne formy. Możemy chronić życie, być szczodrzy i odpowiedzialni, uważnie konsumować. Podstawą właściwego działania jest właściwa uważność. Fragment książki Serce Buddy czytał Tomasz Rafałowicz.